Bezpośredni podcast. Zapraszają Grzegorz Boreczek i Łukasz Sitek.
Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku naszego podcastu. Z tej strony Grzesiek. Dzisiaj będę rozmawiał z Łukaszem Zakrzewskim, członkiem Rady Referendalnej Generatora. Cześć Łukasz.
Cześć, witam Państwa wszystkich serdecznie.
Łukasz, zanim zaczniemy, chciałbym Cię prosić, w sumie jakbyś mógł pokrótce opisać naszym słuchaczom, czym się zajmujesz w Radzie Referendalnej.
Witam jeszcze raz wszystkich bardzo serdecznie. Jestem strażnikiem procesu petycji, które są organizowane przez generator referendów. Póki co pierwszą zrobiłem, koordynowałem zorganizowanie pierwszej petycji i Rada Referendalna powierzyła mi zadanie koordynacji działań przy drugiej naszej petycji.
Mhm. Mhm. Tak, ja też brałem udział przy opracowaniu tej pierwszej petycji, no i od strony takiej technicznej też tam maczałem swoje palce w niektórych rzeczach i jak najbardziej no, mogę poświadczyć, że Łukasz ma no, ogromne doświadczenie. W ogóle jesteś radnym, prawda?
Zgadza się, jestem funkcjonariuszem publicznym, radnym Rady Miejskiej w Giżycku. W swoim życiu złożyłem już kilkanaście, czy może już nawet kilkadziesiąt petycji wraz z podpisami liczonymi już w tysiącach.
Mhm. Tak, i no, ja jakby potwierdzam, że jak przygotowywaliśmy tą pierwszą petycję, no to Łukasz tutaj merytorycznym wsparciem i w zasadzie no, rdzeniem tego projektu był i bardzo to wszystko było rzetelne, co no, razem udało się stworzyć. Po sukcesie pierwszej petycji, czyli no, zebraniu prawie 1,5 tysiąca podpisów, częściowo w sposób elektroniczny, częściowo w sposób papierowy, powzięliśmy akcję no, pójścia za ciosem i złożenia drugiej petycji. Pierwsza petycja była trochę takim naszym manifestem ideowym, czyli jakby tym, co chcielibyśmy zrobić. Z tego, co tak z pamięci teraz będę mówił, to ta petycja zawierała no, generalnie rzeczy przygotowujące grunt pod wprowadzenie do szerokiego stosowania demokracji bezpośredniej w Polsce, tak?
Przede wszystkim my wprowadziliśmy propozycję, zaproponowaliśmy w tej petycji, by w ramach referendum były przegłosowywane konkretne akty prawne, ustawy wzorem takiej sytuacji jak przy referendum wprowadzającym Konstytucję 97 roku. Więc tamten przykład pokazał, że jest to możliwe, by w referendum był ustanawiany w Polsce akt prawny. My właśnie, naszym głównym założeniem przy pierwszej petycji było to, by do Sejmu zaproponować takie zmiany, by przyniosły możliwość podejmowania w ramach referendum konkretnych, spisanych na papierze aktów prawnych, które by miały moc ustawy.
Mhm. Tak, jeśli chodzi właśnie o dotychczasowe referenda, które no, niedawno się w sumie odbywały, jedno przecież parę miesięcy temu, Jeszcze poprzednie, z tego co pamiętam, chyba przy okolicy wyborów prezydenckich w 2015 roku, to wtedy ówczesny prezydent Bronisław Komorowski był no, inicjatorem tego referendum, no to zawierały one takie pytania dosyć niejasne i w sumie takie, które no, jeśli obywatele zagłosują na tak albo na nie, no to nie wiadomo, jak mogą być zinterpretowane, a no właśnie to, co było takie nowatorskie właśnie w naszym podejściu, właśnie było dokładnie to, co mówisz, że głosujemy tak jak w zasadzie, znaczy chcielibyśmy, żeby referendum było coś a la no, głosowanie przez posłów w Sejmie, czyli no mamy konkretną ustawę, gdzie no każdy wie, za czym głosuje albo no przeciwko czemu głosuje i no wiadomo, jakie są tego skutki, a nie czy chcecie, żeby coś tam, no i później wychodzi, że no przy tym jest jeszcze ileś tam jakichś kruczków pochowane i no i w sumie nie wiadomo, kogo za to winić, no bo niby jest wprowadzone, ale nie do końca. No dobrze. Jeśli chodzi o drugą petycję, no to jakby chcemy iść już do przodu, no i ten nasz pierwszy krok został zrobiony. Przy składaniu drugiej petycji podjęliśmy trochę, stwierdziliśmy, że podejdziemy do tego inaczej. Otóż, no, jak to w demokracji bezpośredniej powinno być, czyli no, poprosimy o głos naszych członków, ludzi, którzy nam zaufali. I jakbyś mógł, Łukasz, opowiedzieć o procesie właśnie zbierania pytań czy propozycji petycji od naszych ambasadorów, jak to się odbywało.
Więc tak, zaproponowałem Radzie Referendalnej, by następną petycję przeprowadzić już w sposób bardziej udemokratyczniony. Mianowicie wcześniej w pierwszej petycji Rada Referendalna dała mi bardzo dużo wolnej ręki w kształtowaniu petycji. Reszta rada w zasadzie uczestniczyła na zasadach konsultacji w stosunku do treści pierwszej petycji. Przy drugiej petycji postanowiłem, żeby sam wybór konkretnego tekstu było podjęte w formie głosowania wszystkich ambasadorów Generatora Referendów. Jest to unikalna rzecz wśród organizacji, które zajmują się demokracją bezpośrednią, którą mają na sztandarach to hasło, by cała społeczność skupiona wokół tej danej inicjatywy podjęła decyzję, co dalej robimy, za czym zbieramy podpisy, jaka będzie treść petycji, którą złożymy do danego organu, który też zostanie wybrany w ramach głosowania. Dlatego do końca 2023 roku zbieraliśmy propozycje różnego rodzaju petycji od ambasadorów. Jesteśmy obecnie na etapie konsultacji, gdyż wynikły problemy stylistyczne, merytoryczne w ramach propozycji, które zgłosili ambasadorzy. Musimy to dookreślić. Myślę, że do końca lutego to już naprawdę byłby deadline, gdyż Moim celem jest skontaktowanie się ze wszystkimi, którzy zgłosili takie propozycje petycji, by przynajmniej wysłać e-maila, by mieli czas na odpowiedź ten do końca lutego. Podjąłem już próbę kontaktu przynajmniej telefonicznego ze wszystkimi osobami, które zgłosiły petycję. I teraz jesteśmy na etapie uzgodnień właśnie tych petycji, które nadeszły.
Mhm. Okej, a jak już te petycje będą opracowane, no to wydaje mi się, że raczej będziemy procedować naraz jedną petycję. No i jak myślisz, w jaki sposób to będzie wyłoniona, nie wiem, ta najlepsza czy najbardziej prawdopodobna?
Na pewno w ramach głosowania wśród wszystkich ambasadorów. Szczegóły techniczne, jak to będzie wyglądać, opracujemy w ramach Rady Referendalnej.
Mhm. No tak, czyli no jakby no demokracja bezpośrednia no w zasadzie na każdym kroku i no dobrze to świadczy o naszej inicjatywie. No dobrze, a jeśli mógłbyś, no bo rozumiem, że no te petycje jeszcze są w trakcie takiego <laughs> dopieszczania, że tak powiem, ale no na pewno masz parę swoich jakichś faworytów, jakie były najciekawsze, jakie były najbardziej osobliwe, no jakbyś mógł tutaj o tym trochę opowiedzieć.
Mhm. Były bardzo ciekawe propozycje tych petycji. Może zacznę od propozycji, które są uzgodnione już. Mianowicie pierwszą petycję, którą chciałbym przedstawić Państwu, to jest autorstwa Artura Piaseckiego. My w formularzu, którym prosiliśmy o wypełnienie podczas składania petycji, ujmowaliśmy pytanie, czy autor petycji chce, by jego imię i nazwisko było upublicznione. Więc z wielką przyjemnością przedstawię Państwu propozycję petycji pana Artura Piaseckiego skierowaną do Sejmu RP o następującej treści. W imieniu niżej podpisanych ambasadorów i sympatyków Inicjatywy Społecznej Generator Referendum składam niniejszą petycję w sprawie zmiany polskiego prawa w kierunku ustanowienia przepisu, by wszelkie ustawy skutkujące zaciągnięciem pożyczek przez rząd w imieniu wszystkich obywateli, w tym ustalenia deficytu w ustawie budżetowej, były podejmowane, podobnie jak zmiana Konstytucji RP, przez Sejm większością co najmniej 2/3 głosów w obecności co najmniej połowy ustawowej liczby posłów oraz Senat bezwzględną większością głosów w obecności co najmniej połowy ustawowej liczby senatorów. Inicjator chciałby ograniczenia w zakresie podejmowania przez Sejm jakichś zobowiązań deficytowych w budżecie.
Są pomysły nawet zrównoważonego budżetu w literaturze, by w ogóle nie było deficytu. To propozycja kolegi Artura wychodzi naprzeciw właśnie temu.
Mhm.
Kolejną propozycją
Łukasz, pozwól, że jeśli mogę chwilkę komentarza, no to wydaje mi się, że no ta petycja jest, no ma bardzo ciekawy temat z tego względu, że no, jeśli by rzeczywiście no, udało się jakieś zmiany w tym temacie wprowadzić właśnie w duchu tej petycji, no to uważam, że miałoby to ogromny pozytywny skutek taki edukacyjny, że no więcej ludzi właśnie zainteresowałoby się no stanem polskiego budżetu, czy możemy sobie pozwolić na deficyt, to już jakby teraz tu nie będziemy roztrząsać tego, czy chcemy mieć wszystko bez deficytu, no bo to też nie zawsze jest możliwe, to też nie jest podcast ekonomiczny, chociaż no ja no lubię te tematy, ale nie jesteśmy fachowcami w tej dziedzinie, ale wydaje mi się, że no edukacja większa i świadomość tego tematu jest bardzo ważna i no jakby no zdemokratyzowanie tego tematu, no ale proszę, proszę dalej.
były też propozycje na przykład, by petycja dotyczyła wiążącej formy referendów. Referendum ma być wiążące i możliwe odwołania tylko w przypadku kolejnego referendum dotyczącej tej sprawy. Tutaj autor, my byliśmy zmuszeni odpowiedzieć autorowi tej petycji, tej propozycji petycji, że niestety albo stety jego oczekiwania zostały ujęte już w pierwszej petycji, która została złożona przez generator referendów. Pojawiały się też takie sugestie, takie propozycje, które musieliśmy odrzucić z uwagi na to, że na przykład było to już ujęte w pierwszej petycji. Ze dwa albo trzy takie propozycje się pojawiły.
No to w sumie też dobrze świadczy, że no jakby ludzie mieli na myśli dokładnie w sumie w wielu rzeczach to, co my, składając właśnie pierwszą petycję, taki no manifest ideowy nasz.
Kolejną propozycją,
Proszę dalej.
kolejna propozycja. To sprawdzę, czy wyraził zgodę. Tak, wyraził zgodę na upublicznienie. Pan Jacek Kosowski zaproponował zakaz cenzury słowa, w wielkim skrócie. W imieniu niżej podpisanych ambasadorów i sympatyków inicjatywy społecznej Generator Referendum składam niniejszą petycję w celu zmian w polskim prawie w kierunku, by zakazano cenzury słowa. I przedstawił tu swoje uzasadnienie, które zaczyna się: wolność wypowiedzi jest nieodzownym warunkiem rozwiązywania wszelkich problemów w sferze publicznej, ponieważ wszyscy jesteśmy uczestnikami życia publicznego. Jest tu jeszcze parę linijek tekstu. Myślę, że temat jest oczywisty.
No tak, chyba nie trzeba tego tłumaczyć bardziej.
Pan tutaj... Tak jest.
Pan Jacek Kosowski ujął to uzasadnienie, jest to już ta petycja z nim uzgodniona i będzie poddana pod głosowanie wśród ambasadorów. Kolejną propozycją jest, też wyraził zgodę, pan Marek Krześniak zaproponował, by w imieniu ambasadorów złożyć petycję w sprawie powołania komisji sejmowej, która zbadałaby legalność pomocy finansowej i rzeczowej dla Ukrainy oraz koszty takiej pomocy dla Skarbu Państwa RP. Ta petycja dotyka kontrowersyjnej sprawy bardzo dużej pomocy naszego państwa dla Ukrainy w czasie jej napaści, w czasie napaści jej przez Rosję.
Gdy Rosja napada Ukrainę. Mhm.
Przepraszam, Rosja napadła Ukrainę i kolega Marek Krześniak chciałby tego wyjaśnienia w ramach komisji sejmowej. Byłoby to petycja oczywiście skierowana do Sejmu RP.
No, ciekawy temat.
Tak? Kolejną propozycję już uzgodnioną, również wyraził zgodę na upublicznienie Maciej, pan Maciej, jest tylko napisane, w imieniu niżej podpisanych ambasadorów chciałby złożyć niniejszą petycję w sprawie zmiany polskiego prawa w kierunku zniesienia obowiązku szczepień ochronnych dla dzieci. Taka petycja się pojawiła wśród naszego ambasadora, który by chciał taką zmianę ustawy, jakiegoś polskiego prawa, tak?
Też kontrowersyjny temat.
Z innych propozycji, które pamiętam, to pojawiły się pomysły zagwarantowania w konstytucji zapisów o możliwości płacenia gotówką.
Mhm. No to bardzo ważny temat. To chyba jest bliski sercu każdego wolnościowca i nie tylko.
Tak. Była też propozycja dotycząca, tylko niech znajdę, płacenia. O, była propozycja na przykład zniesienia podatku od osób fizycznych w kierunku zniesienia podatku od lokat bankowych i obligacji skarbowych, czyli zniesienia podatku Belki.
Mhm. Podatku Belki. Mhm. O, no to też bardzo ważna sprawa, tak, no to jak najbardziej. Bardzo irytujące jest to, że no, powiedzmy jest inflacja, dajmy na to 10% i jest lokata też 10%, no i zarobiłeś 10% i od tych 10% płacisz podatek, ale tak naprawdę nic nie zarobiłeś, bo przecież odsetki są no, mniej więcej takie jak inflacja, a no płacisz podatek od inflacji. Także no to jest niesamowicie paskudna sprawa.
Jasne. Pojawiła się też propozycja pewnej pani, by w imieniu niżej podpisanego ambasadora złożyć petycję w kierunku zmniejszenia liczby posłów do 100, likwidacji Senatu, likwidacji immunitetu posłów i senatorów, ograniczenia możliwości bycia posłem na Sejm RP do drugiej kadencji Sejmu. Też taka propozycja się pojawiła. Jest w trakcie uzgadniania oczywiście.
A skoro już o tym uzgadnianiu, jeśli można, jakie masz wnioski czy odczucia ze współpracy z ambasadorami, z autorami tych petycji? No bo ja kompletnie nie jestem żadnym specjalistą w temacie jakichś pism urzędowych i tak dalej. Wydaje mi się, że być może część ludzi, która jest autorami petycji, no również nie jest takimi specjalistami, ale no jakby ma dobre chęci. Może część faktycznie to są fachowcy, ale no jak ci się z nimi pracuje?
Z tych kilkudziesięciu propozycji tylko parę osób wyglądały na to, jakby miały jakiekolwiek doświadczenie w pisaniu petycji. Te propozycje, które przyszły, wyglądają na złożone pierwszy raz w życiu petycji. Wpływ na to, a może nie ukrywam, że może na to mieć wpływ sposób, który przygotowaliśmy formularz zgłoszeniowy tych petycji. W perspektywie tego, co ambasadorzy zgłosili, troszeczkę inaczej bym to zorganizował. Zrobiłem to tak jakby pod ustawę o petycjach, prosiłem o podanie podmiotu i przedmiotu, a to wszystko musi wszystko być ujęte w jakiejś stylistycznej formie na kartce papieru. I tutaj myślę, że to był mój błąd i to jest nauka na przyszłość, by prosząc przyszłe osoby, jeśli będziemy kontynuować taką formę wyłaniania kolejnych treści petycji, by na samym początku ten nagłówek dawać dla formularzu, które jest tutaj akurat przy negocjacjach, przy konsultacjach z autorami petycji, propozycji petycji, stosuję formułkę, którą zastosowaliśmy w pierwszej petycji, czyli w imieniu niżej podpisanych ambasadorów i sympatyków inicjatywy społecznej Generator Referendów składam niniejszą petycję w celu zmian w polskim prawie w kierunku i tutaj. O co i po tych słowach dopiero proszę o wskazanie konkretnych oczekiwań wobec podmiotu. Trzeba też pamiętać, że składając jakieś oczekiwania, musimy go składać do odpowiedniego organu, który ma w tym zakresie kompetencje.
O tak, to jest ważna sprawa.
Wszystkie instytucje polskiego prawa, jak i też funkcjonariusze publiczni, którzy tam pracują w organach państwa, muszą działać w obrębie prawa i na podstawie prawa. Reguluje to konstytucja, jak i też kodeks postępowania administracyjnego. Zawiera taki zapis. Wszyscy działają na podstawie prawa i w obrębie prawa. Tak?
W związku z tym każdy organ państwa, do którego byśmy mieli składać jakiekolwiek oczekiwania, petycje, pismo, by móc rzetelnie odpowiedzieć na nasze oczekiwania, on musi mieć kompetencje, możliwości zgodnie z prawem do rozwiązywania tego kategorii spraw, w jakich występujemy. Na przykład do pana prezydenta nie wystąpimy, może tak, do pana prezydenta miasta nie wystąpimy o zmianę ustawy, bo zmianę ustawy zajmuje się Sejm na przykład. I jeżeli chcemy zmienić polskie prawo, prawo, które by działało na terenie całego kraju, przede wszystkim musimy wystąpić do Sejmu RP. Dlatego 99% naszych petycji będą skierowane do Sejmu, bo większość ambasadorów zaproponowało propozycję zmiany polskiego prawa. Tu kojarzę tutaj w kontrze, powiem, że jedna osoba zaproponowała wypowiedzenie konkordatu na przykład, a wypowiedzenie konkordatu jest w kompetencjach pana prezydenta.
No, to ciekawe.
I tą propozycję petycji zgłosimy do pana, jeżeli zostanie wyłoniona w ramach głosowania, zgłosimy do pana prezydenta z uzasadnieniem autora projektu, petycji.
Jasne. No to no też no fajny aspekt tej no właśnie no generatora referendów, że no jest to działalność edukacyjna w sumie i dla nas, i dla ambasadorów, no bo jeśli ktoś składa petycję, no to robi to faktycznie po raz pierwszy raz w życiu, no to domyślam się, że no pewnie nie ma pojęcia, jak zrobić to dobrze, jak zrobić to zgodnie z prawem, no i podczas pracy z tobą no może właśnie takie rzeczy sobie wyjaśnić i no dzięki temu nie tylko właśnie no zyskujemy jako generator referendów, no my wszyscy Polacy, że możemy działać właśnie w duchu zmiany no, Polski na lepsze, ale też i ten konkretny ambasador po prostu no, zyskuje kolejne kompetencje i no, rozwija się jako sam obywatel. To jest też świetna sprawa. Jeśli chodzi o to, o sposób zbierania pomysłów na petycje i formularze, no to właśnie no, my też się uczymy i też się rozwijamy i no, cały czas się doskonalimy. A mam takie pytanie, no bo będziemy wiadomo zbierać, znaczy wyłaniać te petycje, pod którymi będziemy zbierać podpisy no, w drodze głosowania wśród ambasadorów, ale czy masz jakiegoś takiego swojego faworyta pod tym względem, która petycja wydaje ci się jest już no, najbliżej takiego dopieszczenia, takiego zrobienia na wysoki połysk?
Ja wymieniłem 4 czy 5 propozycji pierwszych, które są już uzgodnione. Tak? Przepraszam najmocniej. I one będą na pewno poddane pod głosowanie. Tak? Na przykład Ostatnio mówiłem o, by zakazano cenzury słowa, mówiłem dla Ukrainy pomoc, mówiłem o zniesieniu obowiązku szczepień dla dzieci. To one są uzgodnione już. Treść takie już do wklejenia do Worda, zrobienia z tego PDF-u, który będzie poddany do poglądu i do podgłosowania.
Jasne. No dobrze. A w takim wypadku, jeśli chodzi o samo, jak już wybierzemy petycję, czy masz jakieś uwagi albo co byś zmienił w kwestii zbierania podpisów? No, pod pierwszą petycją robiliśmy to dwutorowo. Pierwszy, tak jak już wspominałem, to był zbieranie podpisów papierowo, tak jakbyśmy zbierali podpisy no, na przykład pod wnioskiem referendalnym. A drugi no to był taki no, sposób elektroniczny, wyglądający podobnie jak na serwisach podobnych tego typu, typu tam jakiś Petition Go, czy tam Lavas chyba jest coś takiego, ale to może mi się coś pomyliło. I z tego co pamiętam, elektronicznie udało nam się zebrać około chyba 200 czy 300 podpisów, a papierowo około chyba 1200, to by się przekładało, jeśli każdy ambasador zebrałby 10 podpisów, no to się to przełożyłoby to się na jakieś 120-130 osób.
Tak, ten rząd.
I jak to oceniasz, jak to oceniasz, jakie masz wnioski w tym zakresie?
Z ostatnich postulatów, które złożyliśmy w ostatniej petycji, jest możliwość podpisania się za referendum w postaci podpisu elektronicznego.
Mhm. Mhm, profilem zaufanym. Mhm.
Profilem zaufanym, kwalifikowanym, czy może kiedyś przez komórkę, przez różnego rodzaju aplikacje, e-obywatel, jakkolwiek byśmy to nie nazwali, to rzeczywiście korci, by spróbować zbierać podpisy w postaci elektronicznej.
Mhm, jako przetarcie szlaku.
Przetarcie szlaku, tak, zgadza się, i dać argument potem w dyskusji publicznej, jak i też przy kolejnych wnioskach do polskich posłów, którzy stanowią nasze polskie prawo, by jednak umożliwili zbieranie podpisów, podstawę prawną do zbierania podpisów w postaci elektronicznej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dla mnie jest duży w tej chwili problem interpretacyjny, czy na przykład zebrane podpisy za wnioskiem o referendum, czy inicjatywę ustawodawczą zbierane w postaci podpisu elektronicznego byłoby uznane przez Państwową Komisję Wyborczą, na przykład przy sprawdzaniu przez komisarzy wyborczych, przy sprawdzaniu, czy na pewno to spełnia wymogi ustawy.
Mhm.
Wszystko musimy działać na podstawie prawa i obrębie prawa, tak? Przypominam.
Z tego, co się orientuję, no to według prawa obecnie no, podpis elektroniczny, czy też mDowód w mObywatelu, według no, prawa powinien być uznawany przez wszystkie organy publiczne, jakieś instytucje. Z tego, co kojarzę, to nawet w banku już teraz też można się nim uwierzytelnić, ale z tego, co kojarzę, to chyba orzecznictwo PKW jest takie, że podpis elektroniczny no, nie wystarczy do zbierania podpisów pod referendum, czy chociażby pod inicjatywę ustawodawczą, czy nawet w wyborach. Czy mylę się?
Ja osobiście uczestniczę w procesie wyborczym. Któryś raz jestem radnym i na przykład uczestniczę w zgłaszaniu osób do komisji obwodowych w ramieniu różnych komitetów, w których startuję, czy też uczestniczę.
Mhm. Mhm.
I obecnie Krajowe Biura Wyborcze w ostatnich wyborach przedstawiały komunikaty dla urzędników wyborczych, też gmin, czy też urzędników w gminach, którzy zajmowali się przyjmowaniem osób do komisji obwodowych, że upoważnienie wydane przez upoważnienie do zgłaszania osób do komisji obwodowych podpisane przez pełnomocnika wyborczego podpisem elektronicznym nie było uznawane.
Mhm. No to jest szokujące. Jak...
Niestety w gminach było to nieuznawane.
Mhm.
Więc w procesie, więc można domniemywać, że przy inicjatywie ustawodawczej będzie bardzo podobnie. Jeśli musi być w tych ustawach regulujących inicjatywę ustawodawczą czy inicjatywy w zakresie referendum ogólnopolskiego, wydaje mi się, tu nie mam jeszcze tej wiedzy, przydałoby się to sprawdzić, dla mnie to jest nowy temat, przydałoby się zweryfikować, czy Państwowa Komisja Wyborcza uznawałaby dokumenty podpisane w sposób elektroniczny.
Mhm. Mhm.
Według mnie nie, w oparciu o dotychczasową praktykę, ale to jest do zweryfikowania. I w tym kontekście tego zagrożenia, nadal uważam za podstawową formę zbierania podpisów za wskazaną w postaci papierowej.
Mhm.
Chcę jeszcze zwrócić uwagę, że w pierwszej petycji nie prosiliśmy PESEL-u.
Mhm.
Też wewnętrznie się zastanawiam, czy wprowadzić na karcie pod głosowanie, przy zbieraniu podpisów ten PESEL, wprowadzić nawyk wpisywania tego PESEL-u.
Mhm.
Nawet na poziomie tej petycji, by
Mimo że według prawa nie jest potrzebny.
był nawyk wpisywania przy kolejnych.
Mhm. Dokładnie tak.
Trzeba pamiętać i trzeba powrócić do zasadniczej zasady, że organizowane przez nas petycje mają konkretny cel. To jest etap przygotowawczy do procesu zbierania podpisów pod inicjatywy ustawodawcze oraz wniosku o przeprowadzenie referendum w Polsce.
Mhm.
Więc im bliżej ćwiczenia zbliżone, tym bardziej do finalnego procesu, który chcemy osiągnąć kiedyś, byłby to absolutnie na miejscu.
Mhm.
Biję się z myślami, czy już nie od razu wprowadzać przy tej formie, przy następnej petycji konieczności wprowadzania PESEL-u.
Mhm. Jeśli chodzi o, drodzy słuchacze, jakieś obawy związane z podawaniem PESEL-u, no to odsyłamy do pierwszego odcinka naszego podcastu, gdzie no w zasadzie chyba przez ponad 40 minut tołkujemy na ten temat, że no PESEL nie jest żadną daną wrażliwą i jest w sumie tak jak imię i nazwisko, jest no w zasadzie występuje w bardzo wielu miejscach takich, o których byśmy nie myśleli, że ktoś bardzo łatwo może tam go zdobyć, a poza tym ostatnio od tego czasu sporo się zmieniło w tym względzie, że już występuje ta usługa zastrzeżenia PESEL-u. Ona jeszcze nie jest obowiązująca dla instytucji finansowych i innych. Ona będzie chyba obowiązywać od czerwca albo od lipca, coś w tym względzie, ale można właśnie swój PESEL zastrzec i no, być bezpiecznym. No oczywiście jak to jest zwykle, gdy rząd coś wprowadza, nie ma beczki miodu bez łyżki dziegciu, tam jest taka blokada, że wtedy nie można też z bankomatu zbyt dużo pieniędzy wyjąć. To jest około chyba 3 minimalnych wynagrodzeń, ale to trzeba tam wcześniej sporo się odstrzec ten swój PESEL. No ale tak, wracając do tematu, wydaje mi się, że całkiem no, rzetelnie opowiedzieliśmy tutaj o naszych planach petycyjnych, że tak powiem. Rozmawialiśmy o tym, jaka była ta nasza pierwsza petycja, czego dotyczyła, w jaki sposób zbieraliśmy pod nią podpisy, no i jakie mamy plany na przyszłość, czyli no teraz właśnie działamy nad drugą petycją. Niedługo, gdy Łukasz zakończysz pracę przygotowywawcze, konsultacyjne, tak, no to przygotujemy jakiś formularz, czy w jakiś sposób głosowanie wśród ambasadorów nad tematem, nad petycją, którą będziemy składać jako następną, która to będzie.
Konsultacyjną.
No i działamy, zmieniamy Polskę powoli, małymi kroczkami, bo wszyscy jesteśmy wolontariuszami, mamy masę innych rzeczy do robienia. Nie bierzemy za to żadnych pieniędzy, tylko swoją dobrą wolę poświęcamy, ale powolutku, powolutku idziemy do przodu.
Tak jest.
No, dzięki Łukasz bardzo za tą rozmowę. No i zapraszamy do słuchania naszych podcastów. Trzymajcie się, do widzenia.
Dziękuję Ci, Grzegorzu. Pozdrawiam.